Wyzwania rzucone miłości, czyli 40-dniowa podróż pogłębiająca miłość, zwana również małżeńskim zestawem naprawczym. Dzień 23. Miłość zawsze ochrania. Fragment Pisma Świętego z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, rozdział 13, werset 7. Miłość wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Dzisiejsze wyzwanie. Usuń wszystko, co blokuje waszą relację. Jakiekolwiek uzależnienie lub rzeczywistości, które kradną twoją miłość i odwracają serce od twego współmałżonka.